No i zima nas przywitała, syberyjska, w kolejnym tygodniu. Poniedziałek, 8 rano, jedziemy. Minus 15. Rano jak wyjeżdżałem na bazę, no to było minus 17. 18 czasami. Wesoło. Trochę zimnawo, ale musiałem na halę wjechać, kurczę, autem, bo gdzieś coś od dewasta przymarzła rurecka, gdzieś coś nie chciało podać paliwa, ale postał pół godziny, odburzyło dewasto i chodzi wszystko pięknie cacy. Tak więc jedziemy. Jedziemy, jedziemy do... Gdzie jedziemy? Do tych Złotnik na tą budowę Dino. W niedzielę gościu do mnie dzwonił. Mówił, że panie, koło 10 dopiero się pojaw, bo będzie dopiero ładowarka. Ajaj, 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 oj, oj, oj. Dopiero będzie koło 10 ładowarka. Tak swoją drogą to kurna gościu chyba nie szanuje se swoich lusterek z tego busa. I wracając do tematu, że oni i tak przyjadą mnie tylko rozładować, bo i tak w takie mrozy nie będą robić. To tylko mnie rozładują i będzie wszystko w temacie. Niewiele zostało, 80 km na miejsce, więc powoli, powoli zajedziemy. A jak to się hamuje tu? Nie, hamuje się. Że tu jakąś chropowata? A, ścieli tą drogę. Zachlali trochę. Bo tu takie kolejny były, że masakrycznie.
No i kochani, rozładowałem w tych Złotnikach. Jadę już na załadunek. Trochę mnie kurde gnają. 140 km na Bewę, po wodę i na Kraków, na Modlnicę, na Biedronę. To parcie musi być na tą wodę. Takie upały, takie skwary, że tyle wody. No ale no cóż. Jak chcą, to nie ma wyjścia. Mrozik nadal trzyma, minus 10. Jeszcze 80 km mi zostało do przejechania. Ale jakoś damy radę. I załadowany wodą w Bewie. I jedziemy do Biedry, do Krakowa. A mamy załadowanego Polarisa, jakieś Be Power Energy Drink, Vital Fresh, czyli mix. No i jak widzicie, zakończone. Jesteśmy pod Biedroną. Już dojechałem. No kurde, no nic niestety wcześniej nie było wolnego miejsca, gdzie stanąć. No i dojechałem i tak na partyzanta stoję pod Biedronką i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy mnie wygnają, czy mnie nie wygnają. Kolację już zjadłem. Dzisiaj co tam? A 460? 460 chyba kilometrów wszystkiego zrobiliśmy, czy 420, już nie pamiętam. 7,5 godziny.
Jest godzina 20:40, więc czas najwyższy chyba już na lulanie. Nie, no może nic nam nie wygnają mnie. Damy radę. No to cóż, do jutra. Widzimy się jutro. Na razie. Witam w kolejnym dniu. Jak widzicie, jestem już... No, przetrzymy. Jestem już na Biedronce <clears throat> pod rampą. Czerwono się świeci, rozładowywują elegancko, ale <clears throat> zaśnieżenie <clears throat> placu jest makabryczne. Jedna wielka breja. <clears throat> Jeżdżą te koparki, ale tyle to nic. <clears throat> Jest godzina 7:23, my sobie rozładowujemy. A jak rozładujemy, to damy znać, że już wolne i będziemy czekać na... Będę czekał na dokumenty. <clears throat> No to do zobaczenia później. No i rozładowane w Biedroneczce. Wyjechaliśmy, już dojeżdżamy na załadunek, na Velvet, na kluczy. I będziemy ładować na Stargard Szczeciński. Dowaliło śniegu znowu troszeczkę. Ale -1 jest, więc no nie ma jakiejś tam wielkiej tragedii.
Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always speaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50.
No i załadowałem ten papier toaletowy na welwecie. Wyjeżdżamy. Trochę się kurka zeszło u ciulów. 4,5 godziny. 4,5 godziny pod rampą. <clears throat> Bo ludzi nie mają, bo awizacja, bo to, bo tamto i tak się zeszło. A przed nami 660 kilometrów. No, prima sort. Jutro na 10 rozładunek w Stargardzie <clears throat> Szczecińskim. W Lidlu. <clears throat> Lecimy.
I'm doing things I shouldn't know from. Yeah, doing things I shouldn't do. At 21. Yeah, I play you my favorite songs on a car ride while you list me all the people that left you in your life. Oh, oh. And you'd smoke on your chair while I was trying to sleep. I'd smell the smoke in the air, but that was normal for me. I didn't know. I didn't know. But now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21.
No i to lubię. Nie zdążyłem nawet dojść do samochodu. Jak się zaawizowałem, już pager dzwoni. Awizację mam na godzinę 10, jest 8:50. Pager dzwoni. Wow, ale piszczy. No i rozładowałem się już na Lidlu. Wyjeżdżam. Godzinka czasu. I rozładowane. Tam już załadunek. Standardowo Police, Nawozy. Gdzieś w okolice tam Kątów Wrocławskich, gdzieś tamte tereny, 58 kod. Tam będziemy jechać. Ciekaw jestem, ile dzisiaj na nawozach oddupcymy.
Keep all your game. Highs and lows, highs and lows.
It's all the same. Highs and lows, highs and lows. Keep all your game. Highs and lows, highs and lows.
I jezdemy na miejscu. I kurna samochodów, a samochodów. No ale dobre, dobre, dobre. Zobaczymy, zobaczymy. Tu i tak się nastawiam na całą resztę dnia. Po ciemku pewnie się wyjedzie. Standardowo. No i dobra, idziemy się rejestrować. I wyjeżdżamy z Azotów Police. Godzina 15:07. Standardowo się trochę zeszło. Tutaj szanują robotę. Dzięki również.
Keep all your game. Highs and lows, highs and lows. It's all the same. Highs and lows, highs and lows.
Siema, siema. Czwartkowy poranek. Godzina 6:15. Wyjechaliśmy z parkingu. I jadę sobie do miejscowości Tworzyjanów. Wczoraj sporo pociągnęliśmy, bo dojechaliśmy aż pod Legnicę. Najdłużej no to ten Szczecin zszedł się, bo tam kurde półtorej godziny się przebijałem z Polic na drugą stronę Szczecina. Więc no cóż, cóż zrobić.
I rozładowane w tym Tworzy Janowie. <clears throat> Już jedziemy dalej. Ale tu jest wąsko, ojejku. Mamy załadunek. KGHM Parczew. Ładne kilometry. Ale kurde, obawiam się, że będzie ładunek później też z Parczewa po południu w piątek, wieczorem. Nawet nie po południu, to wieczorem bardziej. Ale pożyjemy, zobaczymy. Spedytorka obiecała, że się postara znaleźć coś innego. Zobaczymy, co jej to wyjdzie, jak jej to wyjdzie. A na tą chwilę pędzimy. No i znajome tereny. Z powrotem na KGHM-ie jesteśmy. Jestem. Wjeżdżam, rejestruję się. Wjeżdżam się ładować. I śmigam do domu. Nocka w domu dzisiaj. No i miedziucha załadowana. I jedziemy na bramę wyjazdową. Papiery, wszystko mamy. I czmychamy. Ładne słoneczko świeci, 7,5 stopnia. Zima 2021. Cześć i czołem, piątkowy poranek. Już jesteśmy na S12 w kierunku Lublina. Zostało mi jeszcze 54 km do Parczewa. O 4 rano sobie wyjechałem. I jedziemy i pędzimy. Robotę mamy już daną na powrót. Nie pamiętam, czy wspominałem, czy nie. Ale będziemy ładować rury na poniedziałek gdzieś tam w okolicach Łodzi. Tak swoją drogą to fajny wschód słońca, nie? No i pozdejmowane miedziuchą. I jedziemy teraz na załadunek. Cofamy się na Lublin, już w kierunku domu, na kolonię Prawiedniki. I tam będę ładował rury na Łódź na poniedziałek, tak jak mówiłem. Cześć. Trochę zmieniliśmy aurę. Jak jechaliśmy na załadunek, było widno. Ale no to tak to jest, kurde, na tych załadunkach. Nieraz idzie szybko, nieraz idzie wolno. A tym razem poszło bardzo wolno. Wyczekałem na parkingu. Później w trakcie załadunku. I wracam. I ze 20 minut będzie czas przegięty. I tradycyjnie chciałbym wam podziękować, że byliście ze mną w tym tygodniu. Że wytrwaliście do końca filmu. Zachęcam też do subskrypcji, bo dużo jest wyświetleń, a 1/3 z tego tylko subskrybuje. No a tymczasem no to pozdrawiam i do następnego tygodnia. W poniedziałek rano się widzimy.